Cześć moi drodzy, z tej strony Rafał, witam Was serdecznie na kanale Board Games T V. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się kolejnej części serii Ekosystem pod numerem trzy. Tym razem tytuł Sawanna. Przenosimy się na afrykańską sawannę, gdzie będziemy starali się budować właśnie ekosystem. Będziemy starali się układać tak karty, aby roślinożercy, padlinożercy i drapieżnicy przynieśli jak najwięcej punktów na koniec gry, więc zobaczcie, o co chodzi w tej grze. No i na koniec oczywiście moja opinia.
Moi drodzy, witam Was serdecznie przy stole. E, omówimy teraz e, rozgrywkę gry Sawanna, e, Ekosystem trzy Sawanna. Rozgrywka jest bardzo podobna, jeżeli znacie poprzednie dwie części ekosystemu, jest bardzo, bardzo podobna. W tym, że różnica polega na tym, że mamy po prostu inny ekosystem, inne zwierzęta i inne akcje, które będą dostępne podczas punktowania. Na początku tasujemy wszystkie karty, rozdajemy wszystkim graczom jedenaście kart na rękę i każdy z graczy otrzymuje taką ściągawkę, gdzie mamy informacje skrótowe, jak wygląda punktacja za każde, za każdą kartę. Mamy również notesik, w którym będziemy notowali punkty na koniec gry. No i możemy przejść do rozgrywki, do pierwszego etapu. Rozgrywka będzie składała się z dwóch etapów, pierwszego i drugiego. One są bardzo podobne, różnią się bardzo, bardzo niewiele. W pierwszym etapie otrzymujemy jedenaście kart. No i wygląda on w ten sposób, że gracze spośród tych kart na ręku wybierają sobie jedną kartę, którą kładą zakrytą przed sobą. Robią to wszyscy gracze, na trzy cztery odkrywamy i dokładamy do swojego ekosystemu. Oczywiście, jeżeli jest to pierwsza karta, to oczywiście kładziemy ją w dowolnym miejscu. Następne karty muszą już być kładzione obok kart leżących na stole, czyli w ten sposób następną możemy położyć tu i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście zachowujemy zasady, że możemy budować siatkę pięć kart na cztery, czyli zbudujemy naszą sawannę z dwudziestu kart. I karty przekazujemy na lewą stronę dla sąsiada. Następnie ponownie z tych otrzymanych kart wybieramy jedną i znów zagrywamy i tak dalej, aż każdemu z graczowi zostanie jedna karta na ręku. Tą kartę odrzucamy do pudełka i przechodzimy do etapu drugiego, który polega dokładnie na tym samym, czyli znów dostaniemy jedenaście nowych kart i znów będziemy zaczynali drugi etap. Podobnie jak pierwszy, wykładamy kartę, dokładamy do swojej sawanny i tym razem będziemy przekazywali karty sąsiadowi po prawej stronie i ten tak się różni właśnie drugi etap. Kiedy gracze w, na koniec drugiego etapu wyłożą dwudziestą kartę do swojego ekosystemu, gra się kończy i przechodzimy do punktacji. I za co punktujemy gry? Zawsze należy punktować zgodnie z tabelką na, w notesie punktacji. Czyli zaczynamy zawsze od roślinności, później od zwierząt roślinożernych, później od drapieżników, następnie na końcu o, rozpatrujemy mm, padlinożerców. No i jak to wygląda? Tak pokrótce powiem Wam, jakie tu są dostępne rzeczy. Mamy trawy, które polegają na tym, żeby budować jak największą grupę tych traw, składającą się z największej tutaj grupy, czyli jeżeli będziemy mieli dwie karty obok siebie, dostaniemy cztery punkty, a jak cztery obok siebie karty, to aż szesnaście punktów. Mamy akację. Akacja to jest karta, która pozwoli graczom otrzymać dwa punkty, jeżeli przynajmniej w kolumnie za każdy rząd i kolumnę, w której znajdują się, znajduje się przynajmniej jedna akacja, dostaniemy dwa punkciki. Mamy również wodopój. Wodopój to karta, która dostaniemy dwa punkty za każdy sąsiadujący z nim rodzaj zwierzęcia, czyli trzeba tutaj jak najwięcej różnych zwierząt umieszczać dookoła tego wodopoju. Następnie przechodzimy do roślinożerców, czyli rozpatrujemy najpierw gazelę. Gazela daje nam dwa punkty każda. No i dodatkowo gracz, który ma najwięcej gazel w swoim ekosystemie, otrzyma pięć punktów, drugi gracz dwa punkty. Zebra punktuje w momencie, kiedy znajduje się z, sąsiaduje z kartą trawy i za to otrzymamy trzy punkty. Żyrafa natomiast dostanie pięć punktów, jeżeli będzie sąsiadowała z kartą akacji. Następnie przechodzimy do drapieżników. Tutaj drapieżnicy będą polowali na roślinożerców, czyli zaczynamy od geparda, który dostanie trzy e, punkty za mm, każdą gazelę, którą mm, upoluje po skosie, czyli polujemy sobie po skosie. Jak widzicie, mamy tutaj gazelę upolowaną e, i upolowane gazele trafiają do pudełka, czyli je po prostu usuwamy. Następnie polują lwy. Lwy będą, e, jeżeli będą sąsiadowały z trawą, czyli jeżeli karta lwa znajduje się przy trawie, może być dopiero aktywowana, jak tu jest zaznaczone, i dostaniemy cztery punkty za jedną upolowaną gdziekolwiek w sawannie gazelę lub zebrę. Upolowane zwierzęta również trafiają do pudełka i lew może upolować tylko jedno zwierzę. Następnie przechodzimy wyjątkowo do słonia. Słoń będzie dawał nam e, punktów sześć, e, ale będzie miał niestety punkty minusowe, jeżeli e, będzie przy nim sąsiadowało jakieś inne zwierzę innego rodzaju, to będziemy otrzymywali minusowe punkty. Następnie przechodzimy do padlinożerców, czyli rozpatrujemy teraz hienę. Hiena będzie dostawała, dawała nam punkty w postaci trzech punktów za każde zwierzę upolowane przez gepardy lub lwy w odległości dwóch kart. Czyli jeżeli tutaj byłaby gazela i została ona upolowana, to wtedy hiena za tą gazelę lub inne zwierzę lub zebrę, która została upolowana, otrzyma trzy punkty. No i koniec, mamy sępa.
Sęp będzie dawał nam punkty w postaci ze czterech punktów za każde zwierzę upolowane przez gepardy lub lwy poniżej tego sępa, czyli w kolumnie, czyli jeżeli poniżej znajdą się puste miejsca, no to wtedy gracze otrzymają cztery punkty za takie karty upolowane. No i kiedy to wszystko spunktujemy, sumujemy, patrzymy, który z graczy ma najwięcej punktów i ten gracz wygrywa grę.
Dobrze, moi drodzy, sawanna, czyli kolejna część ekosystemu. Bardzo przyjemny tytuł. Wcześniejsze tytuły też bardzo mocno fajnie się przyjęły, zwłaszcza pierwsza część, kiedy się ukazała. Jako pierwszy tytuł, jakaś nowość, ciekawa rzecz, e, robiła wielką e, furorę. Druga część moim zdaniem była w porządku, e, niemniej jednak nie aż tak mocno e, przyciągnęła moją uwagę i rozgrywki w nią nie przynosiły może mi aż tak mocnej satysfakcji. No i kiedy dowiedziałem się o trzeciej części, byłem, miałem mieszane uczucia, nie wiedziałem, czego się spodziewać, czy będzie szło to bardziej w dół, czy czymś mnie zaskoczy. I o dziwo, tutaj trzecia część ekosystemu bardzo mocno mnie zaskoczyła na pozytywny sposób. Um, uważam, że ogólnie ta część chyba jest najlepiej dopracowana, najlepiej mi się w to grę gra. Te zależności między zwierzętami są bardzo fajne, jest to wszystko takie intuicyjne. Mamy rośliny, roślinożerców, drapieżników i mm, tych padlinożerców, więc sam, samo to już w sobie każdy zna, ten, ten łańcuch pokarmowy, jak to wygląda, więc yy, nawet wytłumaczenie tych zasad, to wszystko ma logiczny sens. Podoba mi się również to, jakie yy, akcje tutaj zostały zawarte, czyli mamy najpierw roślinność, staramy się tą roślinność przygotować pod roślinożerców, później roślinożercy korzystają a właśnie z naszej tutaj e, utworzonych roślinności, ale też musimy brać pod uwagę o to, żeby drapieżniki też mogły zapolować na te zwierzęta roślinożerne, jak mm, gazele czy zebry, i też w odpowiednich miejscach należy e, poumieszczać te drapieżniki, jak również ofiary ich, żeby później e, padlinożercy również z tego mogli skorzystać. Naprawdę to wszystko fajnie działa, bardzo mi się to tutaj e, podoba. Nauka gry jest bardzo prosta, tak? Jest podobnie w poprzednich częściach. Szybciutkie, dobieramy, mamy jedenaście kart, dobieramy jedno, odkładamy, przekazujemy dalej, mamy teraz dziesięć i mamy taki drafcik e, i staramy się tutaj budować to w jak najlepszy sposób, więc to też, też taka może być układanka logiczna, tak? Czyli musimy logicznie to wszystko poukładać, pomyśleć, jak to będzie wyglądało przyszłościowo, więc też musimy troszeczkę do przodu myśleć w tej grze, żeby jak tu położymy zebrę, no to wiemy, że żeby zebra była przy trawie, no i jeżeli mamy trawę, to żeby zaraz tu pojawił się też lew, żeby mógł on również zaatakować i być przy tej trawie. Czy mamy akację, to staramy się przy tej akacji postawić tą żyrafę, więc musimy cały czas kombinować. Oczywiście jest to draft, są to karty, więc nie zawsze to może przyjść aktualnie to, co nam potrzeba, chociaż ten draft powoduje, że cały czas te karty się tutaj mielą, więc myślę, że zawsze coś wykombinujemy z tych kart, zwłaszcza że tutaj przemielimy tych kart naprawdę bardzo dużo i, i jakoś takiej większej różnicy też nie widziałem, jeżeli chodzi o rozgrywki dwu, czy cztero, czy sześcioosobowe. Naprawdę fajnie się gra w każdy sposób. Jest też tu wariant jednoosobowy. Nie grałem w taki wariant, ale macie możliwość, jeżeli lubicie gry solo, jest taka również propozycja i dla Was. Więc Ekosystem trzy dla mnie naprawdę bardzo dobry tytuł, najlepsza część chyba do tej pory. E, ale oczywiście też kwestia gustu, tak? Niektórzy wolą na przykład klimaty morskie, wezmę sobie rafę kolorową. Jeżeli wolisz bardziej leśne zwierzęta, no to weźmiesz sobie ekosystem pierwszą część. Więc też tutaj, jeżeli ale ewentualnie jesteś fanem dwóch poprzednich, to myślę, że i pewnie trójkę też już masz, albo będziesz chciał mieć na półce. Bardzo fajna gra, łatwa w nauce, ale daje dużo, dużo satysfakcji, kombinowania i też regrywalność jest bardzo duża, bo cały czas tutaj w tej grze za każdym razem ten układ kart troszeczkę jest inny, inaczej będziemy mogli budować tą strategię, inaczej będziemy mogli podchodzić do każdej rozgrywki. Więc ja bardzo gorąco Wam polecam Ekosystem trzy Sawanna. Bardzo, bardzo fajna gra, polecam, sprawdźcie, bo może Wam się spodobać. Także dzięki serdecznie, że byliście ze mną do końca. Zapraszam również Was na kolejny odcinek, zapraszam również do subskrypcji kanału. Dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jeżeli graliście w tę grę, jakie są Wasze wrażenia. Zachęcam Was do tego. No i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć.